Honey,
Skarbie,
look at me.
spójrz na mnie.
Once the graft takes me,
Wyjdziesz, jeśli przeszczep się przyjmie.
but not until then.
Nie wcześniej.
And if it
A jeśli się nie przyjmie?
am I always gonna
Będę wyglądać jak potwór.
Don't say that.
Przestań.
Ariel, you're beautiful.
Jesteś piękna.
It's a stretch.
Nieprawda.
You're saying that.
Musisz tak mówić.
Honey, you look like a mother.
Wyglądasz jak mama.
To, uh, do my rounds.
Muszę wracać na obchód.
Keep resting.
Odpoczywaj.
Back soon.
Niedługo wrócę.
How's she doing?
Co z nią?
The fuck do you think?
A jak myślisz?
Fucking liver's trash.
Wątroba do dupy. Zrobiłem badanie G G T.
I ran the G G T test. Came back shit.
Wyszło źle.
How's her skin?
A skóra?
Jesus. That's all you care about.
Tylko to cię obchodzi.
You know, next time, how about I pick the roadkill, huh?
Następnym razem ja wybiorę padlinę. Może dostanę normalną stawkę.
Maybe get another half a market rate.
You'll get what you want.
Dostaniesz, czego chcesz.
I'll get
Ja dostanę, czego chcę.
When you asked me to join you on your little,
Gdy zaproponowałeś współpracę, mówiłeś, że będzie łatwo.
you made it sound like it would be easy. As far as I can tell.
A póki co ja odwalam całą robotę. Mam karetkę, kontakty,
My rig, my contacts.
my hands.
a ja ręce. Chyba że to też umiesz robić. Dlaczego?
Why what?
Słucham? Dlaczego ja?
The grafting process has a better shot of survival when it's taken from living.
Przeszczep ma większe szanse się przyjąć, gdy narząd pobiera się od żywego dawcy. Proszę, zabij mnie.
Thank you.
Dziękujemy za twój dar.